Na tej lekcji powiemy sobie o tym, jakie są różnice między monarchią patrymonialną i stanową, w jaki sposób polskie rycerstwo stało się szlachtą i jakie przywileje otrzymała szlachta od władców Polski. Chciałabym, żebyśmy na chwilę wrócili do początków państwa polskiego, gdy rządzili pierwsi władcy z dynastii Piastów, jak Mieszko I czy Bolesław Chrobry. Wtedy całe państwo, w tym także cała ziemia, należały do władcy. Były jego prywatną własnością. Władca rządził państwem dożywotnio i on sam sprawował rządy. Ten typ sprawowania władzy nazywamy monarchią patrymonialną. Określenie to wzięło się od łacińskiego słowa patrimonium, czyli ojcowizna, majątek dziedziczny. To zaczęło się zmieniać w XIII i XIV wieku. Wtedy to społeczeństwo podzieliło się na cztery stany: duchowieństwo, rycerstwo, mieszczaństwo i chłopstwo. O tym, kto należy do którego stanu, decydowało przede wszystkim urodzenie. Ważny był też majątek, wykonywana praca. Pamiętajmy, że poszczególne grupy społeczne różniły się zarówno prawami, jak i obowiązkami. A stanami najbardziej uprzywilejowanymi pod tym względem było rycerstwo i duchowieństwo. Działo się tak dlatego, że słabi władcy potrzebowali poparcia wpływowych poddanych. W zamian za popieranie władcy otrzymywali od niego majątki ziemskie, a z czasem także przywileje. Mogły one dotyczyć kwestii rządzenia państwem, płacenia podatków czy świadczenia posług. W ten sposób zarówno duchowieństwo, jak i rycerstwo stopniowo zyskiwały coraz większą władzę w państwie. Już nie mamy do czynienia z monarchią patrymonialną, a zamiast niej mamy monarchię stanową, gdzie władza króla była ograniczona na rzecz stanów. I ciekawostka. Duchowieństwo było tym stanem, który zaczął najszybciej uzyskiwać przywileje. Już w XIII wieku przestali podlegać prawu i sądom książęcym. Duchowni mogli być sądzeni jedynie przez sądy kościelne. W ten sposób duchowieństwo pozostało niejako poza władzą monarchy. Wiek XIV i XV przyniósł wielkie zmiany. A to wszystko przez postęp techniczny, który miał miejsce także w wojskowości. Wynaleziono lepsze kusze i broń palną, przed którymi to już nie chroniła rycerska zbroja. Dawniej to rycerze byli główną siłą armii, teraz ich miejsce zaczęły zastępować wojska zaciężne, czyli zawodowi żołnierze wynajmowani do walki. Byli oni lepiej wyćwiczeni i skuteczniejsi. Jednocześnie dzięki nowocześniejszym metodom uprawy ziemi rolnictwo stało się bardziej opłacalne. Większe zyski od wypraw wojennych przynosiła sprzedaż zboża. W związku z tym rycerze bardziej niż na wojnach skupili się na zarządzaniu swoimi majątkami ziemskimi. I tak z rycerzy powstała szlachta.
Byli to ludzie bardzo dumni z przynależności do tego stanu. Pamiętali o dokonaniach swoich rycerskich przodków, a jednocześnie skupiali się na powiększaniu swoich gospodarstw i zwiększaniu produkcji rolnej. W swoich majątkach osiedlali chłopów, którzy w zamian za to, że mogli użytkować ziemię, musieli odpracowywać pańszczyznę. Była to przymusowa praca chłopa w polu na rzecz właściciela gruntu. Z czasem ci przedstawiciele szlachty, którzy mieli największą smykałkę do gospodarowania, zgromadzili ogromne majątki ziemskie. I ciekawostka, szlachcicem można było stać się tylko w jeden sposób, a mianowicie przychodząc na świat w szlacheckiej rodzinie. Z tego powodu mówimy, że był to stan zamknięty. Zdarzało się jednak, że czasem władca za jakieś wyjątkowe zasługi nadawał tytuł szlachecki także przedstawicielowi innego stanu, np. mieszczaninowi. Mówiłam Ci, że rycerstwo przekształciło się w szlachtę, ale musisz pamiętać, że był to powolny, stopniowy proces, jaki zaszedł na przestrzeni ponad 100 lat. Słabi władcy, by zapewnić sobie jakieś konkretne korzyści, szukali poparcia u szlachty i aby je zdobyć, nadawali nowe przywileje. Odbywało się to kosztem mieszczan i chłopów. Prekursorem w nadawaniu przywilejów był Ludwik Węgierski. W 1374 roku nadał w Koszycach przywilej, który określamy mianem przywileju koszyckiego. To, na czym królowi zależało, to zgoda na to, by jedna z jego córek po nim objęła tron polski. W zamian za to zobowiązał się, że sześciokrotnie obniży szlachcie podatki, a oprócz tego bez ich zgody nie nałoży żadnej nowej daniny. Ludwik Węgierski miał pokryć koszty służby rycerskiej poza granicami kraju, a gdyby jakiś rycerz dostał się do niewoli, on sam go wykupi. Co ważne, do tej pory urzędy miały być obsadzane wyłącznie polskimi obywatelami. Wiele przywilejów nadał także Władysław Jagiełło. W związku z tym, że chciał, aby szlachta wzięła udział w wojnie z zakonem krzyżackim w 1423 roku, nadał przywilej czerwiński. Ustalono w nim, że odtąd nie będzie można zająć majątku szlachcica bez zgody sądu, a także to, że funkcji sędziego i starosty nie będzie mogła pełnić ta sama osoba. Pod koniec swojego panowania Jagiełło chciał zapewnić tron swojemu niepełnoletniemu synowi. Z tego powodu w 1430 i w 1433 roku nadał przywileje zwane przywilejami jedlnieńsko-krakowskimi. Zapisano w nich, że król nie będzie mógł uwięzić żadnego szlachcica bez wyroku sądu, a także to, że wyższe stanowiska kościelne będą sprawować wyłącznie szlachcice. Młodszy syn Jagiełły, Kazimierz Jagiellończyk, nadał szlachcie kolejny przywilej w 1454 roku. Był to przywilej cerekwicko-nieszawski. Chodziło o to, by szlachta wzięła udział w wojnie trzynastoletniej. Król potwierdził, że wszystkie przywileje nadane przez poprzednich władców nadal obowiązują, a ponadto zobowiązał się, że władca nie ustanowi nowych praw i nie zwoła wojska bez zgody sejmików.
Syn Kazimierza Jagiellończyka Jan Olbracht w 1496 roku nadał szlachcie przywilej piotrkowski, by ta zgodziła się wziąć udział w wyprawie wojskowej na Mołdawię. Zakazano w nim sprawowania urzędów i wyższych godności państwowych przez mieszczan, a dodatkowo zwolniono szlachtę z opłat celnych za przewóz towarów. Zauważ, że z każdym wydanym przywilejem pozycja szlachty wzrastała, rósł też ich wpływ na rządzenie państwem. Słabła za to pozycja króla. Ten stan rzeczy został ostatecznie potwierdzony za rządów Aleksandra Jagiellończyka w 1505 roku przez konstytucję sejmową, czyli taką uchwałę podjętą przez Sejm. Nazwano ją nihil novi, co po łacinie oznacza nic nowego. Od tej pory żadne nowe prawa nie mogły być ustanowione bez zgody Senatu i posłów, którzy reprezentowali ogół szlachty. Warto wiedzieć, że pierwszy raz obrady Sejmu Walnego odbyły się już w 1493 roku. Jak wyglądały takie obrady, przedstawiono na ilustracji z wydrukowanego w 1506 roku kodeksu zwane Statutem Łaskiego. Podczas Sejmu władca, senatorowie i przedstawiciele szlachty podejmowali decyzje w najważniejszych dla funkcjonowania państwa kwestiach. W centralnym punkcie widzimy siedzącego na tronie króla Aleksandra Jagiellończyka. Nad jego głową widnieją godła zarówno Polski, jak i Litwy. Wokół króla siedzą członkowie Senatu. Senat wywodził się z Rady Królewskiej, która doradzała królowi. Ich obradom najczęściej przewodniczył król. Przed władcą stoją członkowie Izby Poselskiej, która to obradowała pod przewodnictwem marszałka Sejmu. Posłowie uzgadniali treść uchwał, a wnioski z dyskusji przedstawiali królowi i senatorom. Obecnie w Polsce nie ma już uprzywilejowanych grup ludności. Wszyscy są wobec prawa równi i mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Najważniejszym aktem prawnym w naszym kraju jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z 1997 roku. Została ona uchwalona za prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego. Zapamiętaj najważniejsze. W monarchii patrymonialnej władca sprawuje nieograniczoną władzę, a państwo jest uważane za jego prywatną własność. W monarchii stanowej z kolei władza monarchy była ograniczona poprzez prawa przysługujące stanom społecznym. W Polsce głównie szlachcie i duchowieństwu. W XIV i XV wieku rycerstwo przekształciło się w szlachtę. Rycerze stali się posiadaczami ziemskimi, których głównym źródłem dochodu nie były już wyprawy wojenne, lecz uprawa ziemi i sprzedaż jej płodów. Królowie Polski, by zyskać poparcie szlachty, nadawali jej przywileje, dzięki nim szlachta zdobyła duże uprawnienia, których nie mieli przedstawiciele mieszczaństwa i chłopstwa. Szlachcice byli zwolnieni z większości podatków. Ludność zamieszkująca majątki szlachty podlegała ich władzy, a nie władzy króla. Szlachta miała także duży wpływ na rządy w państwie, gdyż król nie mógł bez jej zgody ustanawiać nowych praw.